Hej, cześć, witajcie, z tej strony GilathissCS, dzisiaj ze mną PUZONIK!
Dzień dobry!
I jesteśmy na hellcase kropka com, moi drodzy, oczywiście na starcie. Zanim zaczniemy jeszcze formalności, przypominam, że mam kanał C S owy, jeśli interesuje was tematyka, czy chociażby skrzynek, czy C S a, czy ogólnie śmiesznych filmów z C S a, zapraszam serdecznie, link jest w opisie, a jeśli chodzi o formalności, tak, z kodem GilathissCS macie dziesięć procent na doładowanie, za czwartym siedem, za każdym kolejnym pięć.
GilathissCS się nazywa.
Dużo form płatności, jak widać, bardzo dużo, jak PayPal, krypto, można też kartą płacić, Apple Pay, Google Pay, PaySafe, czy ulubione Puzonika Papara chociażby, tak jest.
Papa! Ja nie wiedziałem, że Google Play można.
I siedemdziesiąt centów na start dla nowych użytkowników.
zero siedem dolara.
No i moi drodzy, i mój drogi, skrzynki darmowe, czyli oczywiście daily case'y, słuchaj, na których możemy trafić co nieco.
zero siedem, zero siedem, zero siedem, zero siedem. No i dobrze, super, niech się roluje, ale jest... Na start do nowych użytkowników jest zero siedem dolara. I defratel.
No powiedziałem. A no, trzy, trzy czterdzieści.
Ej!
No, haha, ty już myślałeś, że grosiaki jakieś, co?
Nie powiedziałeś, nie powiedziałeś, powiedziałeś siedemdziesiąt centów.
No widzisz, widzisz, nie spodziewałeś się.
Czemu ty się kłócisz? What?
Co? Damn! W końcu! W końcu!
Jak w końcu, jak ty drugie trafiasz, śmieciu?
Ale różowe trafiłem, trafiłem Phantom Disruptora z pierwszej. Czerwonego nie trafiłem nigdy jeszcze, stary. <laughs> Moi drodzy, tak oczywiście może się trafić.
Ja.
To jest pierwszy raz, kiedy ja trafiam, a już od dawna coś gram. Phantom Disruptora kiedyś trafiłem jednego, ale to poza nim nic. Jak zobaczyłem to czerwono, mówię, mówię nie, nie i tu u, u.
Ja nigdy.
Proszę bardzo, proszę bardzo.
Żadnej.
Nie jest to topka, ale jest pięknie, no proszę pana, pięknie, pięknie.
Ten dwa razy już trafił dobry drop.
Także słuchaj, e, jest e, First Blood, w momencie kiedy widzowie to oglądają, dalej jeszcze jest First Blood, ale to i wiadomo, zmieniają się te eventy raz na jakiś czas.
First blood.
Otworzymy sobie jakieś Gunlordy, bo, bo możemy. Realnie, słuchaj, tylko czy mi coś z tego wypadnie? Nie wiem. Mam nadzieję, że tak, a jeśli nie, to trudno.
A ja powiem tak, na kogo wypadnie, ja tego będę.
Na drugo będzie i do widzenia. <laughs>
No i do widzenia z decimatorem chyba chciałeś.
Ale banger! <laughs> Pierwszy raz Factory nie w StatTraku chyba.
Ja. Istnieje, widzicie widzowie, istnieje. A nie wierzyli mi, mówili, że jestem szaleńcem. Nie no, co ty robisz?
<laughs> Nie no, Traitor, spokojnie, nie Golden Koi.
Dobra, traitor, dobra.
Golden Koi to było pięć stów.
Ale to po... Kolego, jak wygląda topka?
<laughs>
Jak wygląda topka? Pokaż, zanim będziesz otwierał.
Nie no, stary, tysiąc sześćset.
O kur...
Są trzy fejdy. <laughs> O czym, o czym my rozmawiamy?
No to raczej...
I re...
Ale to po trzy byś mógł lecieć, po trzy byś mógł lecieć.
Stary, jakbym trafił Hot Roda.
Ej, sprawdź, jak ci będzie zwracać po trzy. W sensie, że tak, jakby stówkę w dupę.
<laughs>
A może właśnie dupniesz coś?
Jakie określenie! Jak będziesz stówkę w dupę?
Empress? Empress jest?
Empress może być. Tylko to, tylko to może cokolwiek zwrócić.
No i tylko Empress. Tylko Empress. A może jakiś zatrzysiaka by się przydał? Nie. Z...
Nie. I dwie, dwie stówy w plecy.
No.
No trudno. Ale to jest jakby skrzynka, która, tak, na której idzie mi na razie najlepiej z tych wszystkich, więc zobaczymy.
Nie gadaj.
Orion! O!
O, no ja! I sta- wygląda ładnie, wygląda ładnie.
czterysta pięćdziesiąt.
Well one.
No nie aż tyle, ale... Ale na pewno mniejsza strata niż ostatnio. To już, to już jest jakoś jak, jakieś tam...
No, zobaczmy. Wildfire, Wildfire!
Wildfire!
No i dobra, jak ty lecisz!
Chyba ładnie wygląda, ładnie wygląda. Factory nie może.
Ładnie, ładnie, ładnie.
Well worn?
Nie, well one. Kiedy? Ej, czemu tak...
Co?
Ej, patrz, za każdym razem masz dobry drop.
No ta, ta dobry drop. Płacę pięćset czterdzieści, dostaję trzysta. Frontside Misty i Chromatic Aberration.
O, i teraz G G. G G, G G, G G, G G. Chyba że frontside tylko może. Nie.
Dobra, nie, dziękujemy już.
Ale srakul, pierdakul.
Dziękujemy, ale ostatnio Puzonik otwierał taką skrzynkę, powiem wam.
Niżej, niżej.
E S L Pro League, więc zobaczymy.
O! Stratbook ja otwieram. Stratbook i zobacz, zobacz, że jestem, pokaż!
Stratboken. Gdzie ty tu jesteś?
No kukaj.
O, tutaj jest wariat, wariat, no.
Jest. Ale to ja, stary, ja tutaj leciałem potężnie, bo tutaj oddawało. Ja tutaj leciałem po pięć.
Tak? I sugerujesz mi, że ja też powinienem.
Tak.
Ja po pięć nie, ja po pięć nie. Ja jeszcze chcę jakieś bitewki dzisiaj porobić, stary. Bitewki zazwyczaj mi bardziej oddają niż wygrane.
Oczywiście, oczywiście.
Ale zauważyłem, że widzowie mają identycznie, że innym, jednym oddają bardziej skrzynki, a jednym bardziej odda- oddają bitwy.
Boże, Boże.
No tutaj kupa. Totalna kupa. Nie wiem, co, co ty mi tu polecasz, stary?
O, kupa, kupa.
Ja leciałem po pięć, po dziesięć i potem zbankrutowałeś.
Ale mi za każdym razem oddawało, nie pamiętam. Ocean. Ocean może być?
No, może to był Kukri. Mogłem z tobą powalczyć. Uf, uf, uf. Dobra, nie, proszę pana, to, to, to nie jest, to nie jest, to nie jest zabawa dla mnie.
O, ale ty jesteś noobem.
Dobra, jeden versus pięć. jeden. jeden.
A, a ty mi nie ma.
Jaka to jest w ogóle przebitka, stary? To jest tysiąc, to już jest cztery koła.
Czy jestem? O, Desert Eagle Print Stream.
Okej. No nie będzie raczej tyle, to musiał być w StatTraku i Factory New, ale raczej nie będzie. No, well worn. Dobra, jeszcze jedną, niech będzie. Jeszcze jedna.
Niechaj będzie. Ty bardziej bitewkowy jesteś.
No ja bardziej bitewkowy jestem, no ja się tak...
Ale bym chciał hydroponikę trafić.
Pa, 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 pu, pu, pu. I no.
Ej, byłbym szczęśliwy, jakbym miał hydroponikę. Fajna jest hydroponika.
Hydroponikę.
Hydroponikę! No dobrze, niech ci będzie.
No, fonika, to jest hydrofonika, że, że grasz na tym A K czy co?
No, a co, ty nie grasz aka?
Nie.
<laughs>
<laughs> Grasz na nim, w sensie jak na trąbce, stary.
A, dobra, to nie, tak się nie robi.
<laughs>
Jak? Nie, no nie, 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 nie. Dobra, bo już się bałem, że stunning.
Czekaj, czekaj, nie, szukam. O, tu jest. Ty lubisz tą skrzynkę czasami.
Grandmaster?
No czasami lubisz.
Ale nie, one były po Tiger Tootha, już Tiger Tooth jest, kolego. Tiger Tooth leci, wiesz? Karambit Tiger Tooth.
No dobra, no to niech będzie. Może wulkan polecieć. Na pewno nie.
Nie wiem.
Co?
O, ty.
Takie słabe jakości poleciały? O Boże.
Okej.
Taka wygrana tak...
No, taka wygrana to jak nie wygrana, stary. To prawda.
Opulencik?
To jest, to jest mocna prawda.
To jest fajna, ja bardzo ją lubię, bardzo lubię Opulencika, on często, często fajnie oddaje, ale zobaczmy komu odda, bo jest jeden do czterech szansy, że odda i oddaje na pewno i tobie.
Mm, tak. Apep, nie. Containment, nie. Fuel injector.
A, fuel, fuel injector.
Dobra, no to go.
Back to back?
Back to back. Może tego Golda, Gold Arabesque, co?
O, nie, jak już Golta Beskę, to mamy odcinek taki dla widza.
Byłoby fajnie. Ta, no to niezła Gold Arabeska.
A Pepy, masterpiece.
Ta. To była, to była tak zwana biedna Gold Arabeska, stary.
Stary, ty masz klątwa Pepa.
Klątwa Pepa, no. To chyba się zgadza. Eclipse.
Ekli- Ej, Eklipsik mi raz oddał, raz oddał, raz.
<laughs> O, Eclipsik! Raz mi oddał. Jani jest, stary jest Jani, mój wieczny wróg.
O nie, to twój największy wróg. O!
Nie Bloodsport.
Nie, Emerald Dragon widzę i mówię, o fajnie.
No, ale obdarciuch, obdarciuch był, no.
No to co, Hardenedy.
No to co? <laughs> No to co?
<laughs>
Polecimy klasyczkiem. Co dzisiaj z Hardeneda?
Co dzisiaj z Hardeneda, widzowie, zobaczmy.
<laughs>
<laughs>
Jezus. Jaka makabra.
A może w końcu, może w końcu Butterfly.
Dwa butterfly'e przeleciały sobie. Ta, mhm. Ja butterfly'a zobaczę z tej skrzynki.
Ej, dobra, jak wleci, jak wleci coś ultra mocnego, powyżej, jeżeli wygrasz dwa koła teraz, jakimś cudem z tych dwóch skrzynek, to lecisz jednego Ruby. Ruby Cherry.
No, tylko <laughs> wiesz, to już jest trzecie otwarcie, nie?
Dobra, to bym musiał teraz dupnąć potężnie. No to selnij.
Ale dupnęło, stary. Ale dupnęło!
Dobra, to musisz coś selnąć, albo war tagi.
Nie no, a czekaj.
Dobra, ale szczerze? O, ale mało.
tysiąc sześćset tylko, mało. Ja też tu nie mam agentów, więc sto czterdzieści. Na dwa szoki.
Dwa socki. A może znowu topkę zrobisz?
Mhm. Nie mam mnie już w topce, stary.
Ale byłeś.
Zniknąłem. Um, umar, umarnąłem w tej kwestii.
O nie. Powiem tak, jesteś in living color.
In living color. sześćdziesiąt złotych. Dobra, czy ja mam coś na sella w ogóle?
Coś tam będzie, no będzie, kurna.
Yy. To, to zostaje, to zostaje, to jest moje. To, to, to było na exchange'a, ale ktoś mi wypłacił, więc to, to czeka.
Co? Decimator! Decimator i walczymy tymi! I Hyperbistia i walczymy!
Dobra. Dobra, no to co otwieramy?
Podstaje, podstaje, podstaje.
Hardenedziki.
No i one się oddają często.
Uuu. Często? Ja mam ten problem, że ja nie mogę za bardzo nic lepszego z nich trafić niż na przykład flipa za tysiąc sześćset, a jak już trafię flipa, to nikt inny nic nie trafia. Okej, zestówka.
Okej, start dobry.
sto sześćdziesiąt.
O, minimal.
Ta, o, no i good knife.
Good. A jaki?
Nie najgorszy.
Słaby, dobra.
Taki do, do przebicia.
Najgorszy. Do przebicia, do przebicia.
Okej, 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 okej.
Na laściku zgarniasz, czy nie?
<laughs> Nie wiem.
Zobaczmy. Nie, zgarnia Grek.
Nie, Huntsman się trafił.
Trafił się Huntsman, proszę pana. No cóż.
Dobra, dawaj, teraz dwa koła robisz, przynajmniej, a może jeszcze więcej.
Ta, to byłoby zbyt fantastyczne.
I lecimy na Ruby Cherry, jeden Ruby Cherry dla widza.
Ruby Cherry.
A standardzik.
No, jest Case Hardened.
A to nie ma znaczenia, to nie ma znaczenia, widziałeś.
Mhm. No nie ma, nie ma.
Widziałeś, też to wziąłeś Case Hardeneda w tamtej. Dobra, Shadow Dagger jest to.
O, ale Shadow Daggery już zmieniają. O, Factory New też dużo zmieniają, powiem ci.
O, Factory. Zobaczmy. O, dobra, G G.
Bayonet bardzo dużo zmienia. Mhm.
A nie, jeszcze, jeszcze jest do odrobienia tylko kołachem Factory New statek. O, nie.
Nie, Flipem też. Flip też jest po tysiąc sześćset coś.
Tak?
No, Flip też jest po tysiąc sześćset coś.
Tak, nie widziałem?
No, no, no. Patrz.
O! Pokaż.
Zobacz.
No, flipa pokaż.
Flipek, patrz. Flipek, zobacz, to jest za dwa koła.
A to jest falchion, to jest falchion.
E, tak? O. Eee, czekaj.
<laughs> Flipek, lewo, lewo, lewo.
Bo one są podobne. O, tu jest flipek i jest flipek panet za tysiąc osiemset.
tysiąc osiemset jest nawet, wow.
No, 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 no. A Falchion jest tu za dwa koła nawet.
Ten jest maksymalnie dwa koła.
No.
A Bowie? Bowie ile może wpaść? No on chyba z tysiąc dwieście, prawo full, prawo full, prawy górny róg.
Czekaj, gdzie masz Bowie?
Prawy górny róg!
Bo, a, Bowie. Mózg mi nie działał, tysiąc pięćset.
tysiąc pięćset sześćdziesiąt, dobra, no to nie no.
To on ci nie pójdzie. Ale Huntsman już jest na prawie tysiąc dziewięćset.
Ale...
Bayon Bayonet też tysiąc dziewięćset.
Czyli...
No Karambit to wiadomo, nie? Karambit zawsze cztery koła, a Butterfly to już też tysiąc osiemset chyba.
Karambit i Butterfly to jest winek, tak. A Case Hardened? Case Hardened w kołach?
No, tysiąc osiemset.
tysiąc osiemset, dokładnie. Dobra, to, to jest do zrobienia, kolego.
Widzisz? Może, ale nie musi. O, ale stać nas jeszcze na jednego Vortexa. Przepraszam, szoka. Bredzę.
Szoczek, szoczek, szoczek.
Jeden szoczek, jeden szok, szybki szok.
I live in color.
In living color.
Factory New statek?
I...
I
Ta. Factory New StatTrak. Ale wiem, co zrobię. Zrobię coś, czego jeszcze, coś, czego nie planowałem.
U.
Poświęćmy go.
Co, powrót?
Poświęćmy go.
Comeback? Jeden Hardenedzik comeback, ale to było mocne.
Sprawdźmy tą wersję. Jeden hardenedzik. Jeśli to będzie jedna kostka. W sumie to trzeba byłoby kiedyś zrobić tak, że jedna skrzynka i tylko case, case hardened. Ta.
Zgarniasz to chociaż? Nie.
Ta. Pff. Zgarniam, ty. <laughs> Chyba wszy z ulicy. Czy jest dalej błąd na stronie? Czy, czy nie? Jest dalej błąd na stronie, czyli dwieście trzydzieści jakoś.
Tak. Czyli dwieście, dwieście trzydzieści, no. Ło, jak trafił!
Dobra. Advanced. To jest, to jest wyka wykalkulowane.
Advance.
Wy, to jest kalkulatoret, wiesz, o co chodzi.
No jakbyś teraz na przykład jakieś dwa koła dupnął, to by było mocne.
Tam, dwa koła ze skrzynki za pięćdziesiąt siedem złotych.
<laughs> Tak, da się, da się, da się, da się, da się, to zaraz są kosy. A ty masz to samo co wszyscy i najgorsze.
No, najgorsze.
A nie, najlepsze. Nie, najgorsze.
Co? O, nie, fifty fifty.
Nie, bitwa, bitwa, bitwa.
O nie, fifty fifty. Może?
Tak, masz.
Ej! Ej!
Comeback, comeback, comeback!
Dobra, no to hardenecik.
Nie no, jak dupniesz Hardeneda, błagam.
Hardened.
Błagam, to było tak śmieszne, jakbyś to tupnął.
<laughs> Ostatnio tak miałem, jak z Iwanem właśnie grałem, to udało mi się flipa chyba trafić w ten sposób. Ale nie.
Oj.
No to by jeszcze oddało. Ale tak, tak powiem ci, udało mi się tego flipa właśnie trafić, że już nie miałem nic i jednak jeszcze, jednak jeszcze coś poszło.
Równo dwieście.
Dobra, ile mamy? Pięć. No to pago. Sprawdźmy, czy trafię granatem w, w tego, w ścianę, czy jednak trafię pod siebie.
Boski, boski, boski pongowski, dawaj.
Jednak czuję, że pod siebie rzucę.
I...
Nie mam pojęcia.
Nie. O, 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 o!
Okej, no to fajnie, fajnie.
Wo, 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 mother...
To jednak rzucam granat pod siebie w takim razie. No cóż, w każdym razie, moi drodzy, dziękuję serdecznie za oglądanie.
No.
Jeśli chcecie, oczywiście to link jest w opisie. Przypominam, z kodem GilathissCS macie dziesięć procent więcej do doładowania. Darmowe skrzynki są również na stronie, jest masa darmowych giveaway, tak samo można dołączać, więc jeśli ktoś chce, śmiało, sporo form płatności.
Można.
siedemdziesiąt centów również na start i tyle. Trzymajcie się, było do usłyszenia, no i cześć!
Ela!